Witam wszystkich bardzo serdecznie w 24 odcinku z Stainless Steel Total War. Oczywiście nasza kampania Wenecją. No i tak, ja między tym powiedziałem, że też wrzucę, ale zagrałem sobie chyba dwie tury czy trzy, żeby troszeczkę jednak przyspieszyć tą kampanię, bo jakoś to tam wyglądało. Tutaj musimy zwerbować jakieś oddziały, mam taką potrzebę, by troszeczkę naszego granicę umocnić ewentualnie, gdyż jest troszeczkę zagrożona ewentualnym atakiem ze strony kogoś. No i tak. Chodzi o to, to nie mamy już na sobie ekskomuniki od papieża, co pozwala mi zrobić jedno. Zostawić to, to, to i to przynajmniej.
Yes!
Mamy tutaj dwa oddziały pałkarzy, weźmy je i nie możemy zaatakować Walencji. Dobra, ale pójdźmy już pod nią.
We shall send them to hell or worse!
Więc dobra.
March!
Tutaj zrekrutujemy, mamy zarazę w Grenadzie niestety. Tutaj jest ok.
Who has displeased you?
Ja tutaj stanę sobie pod Portugalią, by było.
Who or what? Am I to...
Zapróbujmy. Dziękuję, do widzenia. Spadaj.
Yes, discreetly.
Umocnić sobie Kordobę jeszcze dodatkowo. Bo no wiem, że może wkrótce mnie spotkać po prostu wojna z byłymi sojusznikami, więc no trzeba się jednak umocnić tutaj. W tych terenach, samo jak i tutaj coś zrekrutować. Tu jest wszystko pięknie, ładnie porekrutowane. Tutaj łuczników baskijskich, to jest bardzo fajny oddział, dwie tury, o wiele lepiej, oni mają 2, 4, 11, to mają 4, 5, tak, nasi są troszeczkę lepsi, ale sobie zrekrutujmy to. Dobra, i Fes. W Fesie szpiega chcemy i dwa oddziały naszych tych łuczników. Mamy księżniczkę, która musi iść na misję, żeby się ożenić.
Splitting the troops!
No i dobra, zobaczymy, czy ktoś mi powie wojnę. Bo jak mówię, testowo z tym między odcinkiem zagramy jeszcze jedną turę, nie licząc tej dodatkowo. I miałem wypowiedzianą wojnę przez Polskę, co skutkowało tym, że w sumie skończyły się nasze wszystkie sojusze, zostały zerwane, więc będzie ciekawie, jeśli znowu tak się stanie. Jedynie co wtedy bym zrobił, no mamy dużo Anglików, ale Duńczycy widzę, że się pojawili. Jakby Duńczycy zaatakowali Anglików, byłoby fajnie. Mi by to odpowiadało, ale no. Ogólnie troszeczkę mi wróciła chęć do grania w tego Stainless Steela. Dobrze mi zrobiła ta przerwa, by sobie pograć w Tsardoma. To już mi zaczął się po prostu przejadać ten Stainless. Ta kampania też nie jest jak nie była jakaś tak potem wciągająca czy coś w późniejszym czasie. Ale myślę, że teraz będzie lepiej i to spróbujemy znowu ileś podbijać, ewentualnie potem będzie znowu przerwa. Ale tak, w planach mam na pewno Bullet Steela w przyszłości dla was nagrać. Ale kiedy to będzie, to dokładnie nie wiem. Więc dobra. Umarł sobie papież, jesteśmy na minusie.
O dziwo. Śmierć za kraj, Granada, wiemy, raport końcatury, uczony wiek rozrodczy też wiemy. Mamy armię Sycylii.
Your Majesty, am I after a suitor or a simple agreement?
Miała się z tym ożenić dla misji.
For our future, he proposed.
Dostaliśmy tysiaka, dobra.
Of course.
Raport budowy, o i to mi się nie podoba. Ta armia to jest słaba armia, dobra.
Alas, I can only help you as my ruler commands.
Oni mają tu taki spam armii, i to dobrych armii, że nie powiem. Ci Portugalczycy, ja się ich po prostu boję, że mnie zaatakują.
An honor, noble friend.
Okej, Aragonia
I will defeat you honorably, my worthy foe. Name thy...
wysłała posiłki w
Where to, sire?
God will see justice served in our battles.
postaci wielu oszczepników miotających.
Who do I face?
Mi się niezbyt podoba, jak to zaatakujemy.
My lord, should we spare any of them?
To oni tu są, ten Ildefonso de Hormasa.
Sooner or later, they will relent, my lord.
To on ma raz, dwa, trzy mocne oddziały, cztery.
Name thy enemy, lord. No, I cannot go there.
Dobra, wieści rodowe. Tu mamy to zrobione.
No path there, my lord.
Dobra, jedynie co, tam gdzie mogę, bym sobie podwyższył podatki odrobinę, bo jednak trochę nam kasy mniej zaczęło się zarabiać i trzeba to jakoś naprawić w postaci zwiększonych podatków. Więc dobra, tutaj mogę podwyższyć. Tutaj w Paryżu też podwyższymy. Zawsze to są paręset monet więcej. To mi wystarczy, już mamy high. Tu też damy, tu nic nie możemy. W Norymbergi już mamy high. Okay, w Wiedniu mamy już też. W Zagrzebiu też już mamy. W Wenecji jak damy very high, to nam spadnie, to już niedobrze. High, jest high, jest też high. To są mamy do przeszkolenia. Syrakuzy też jest high, tutaj jest normal, tu nic nie ruszymy. W Belebie też jest wysokie, w Al-Mahdii też jest wysokie. Gdzie mamy już wysoki, więcej nie zrobimy. No dobra, frakcja przywrócona do łask. Papież, on nas bardziej lubi. Mamy zabójcę.
Who is to disappear today?
Czy mu się uda?
Who or what am I to dispose of, Lord?
Nie udało mu się, no kurde. Czemu musiał ci się nie udać, kolego?
Command me. We march on our victims. We have them trapped here, my lord.
To ja nie wiem. Dobra. No jak zaatakują Portugalczycy, to my się odeprzemy. Jesteśmy okopani na tych prowincjach. No jedynie co mówię, w tym Porto mamy w cholerę tych Portugalczyków. Ja bym mówię, ja Lizbonę, Salamankę i Sewillę, i tam to mają tam na południu, to ja to zdobędę bardzo prosto, tylko mówię, mi się nie podoba ta gromada pod Porto. I mi Portugalia powiedziała wojnę.
O czym mówiłem, że tak będzie.
The enemy lays siege, my lord, but God is with us.
Ktoś nas zaczął oblegać, tylko nie pokazuje kto. A mamy armię Polaków, co też mi się nie podoba, czy pewnie Polacy nam wypowiedzą wojnę zaraz. Taka prawda niestety. Czeka nas wojna z Polakami. Okej, zabójca... Wow! A nie, to ten sam, dobra, on ten sam nas atakuje. Aragończyk. No to masz, posiłki masz dobre, nie?
Do not fail me again, men.
Wow!
Form up!
Dobra.
I regret not trying to take the walls.
Się wycofać, to nie było dla nas opłacalne. Mówiąc szczerze. Dobrze, umarł. Wilno! Misja, okej.
I am not here to negotiate the truce.
Prawda jest taka, że wy nas atakujecie konnicą. Zobaczymy. Okej, nie mamy, mamy wojnę z Anglikami. Nie mamy sojuszu już z nikim.
Was that your best shot?
Super. To mi się mega nie podoba, ale tak, w tym wypadku.
Move out! Yes, Lord. This is where we shall meet.
Atakujemy tych, zdobywamy.
Lord, we are victorious!
Skoro i tak
Noble Lord, we have conquered!
zerwali się z nami sojusz, to my to wykorzystamy. Leon teraz wzmocnimy, ok. No i Sylwester to się nazywa ta osada, dobra.
We will engage them honorably, my lord.
Generalizacja nasza niech też idzie.
An honor to serve.
Dwa oddziały. Wieści rodowe. Nikogo nie zabili. Też szczęście. Dobra.
Let me strike, my lord. Sire.
Who has displeased you?
I tego jeszcze raz. No nie udało ci się, super.
Name the target, and it shall be removed.
Oni tu mają, kurde, trzech tych, którzy słali.
Your Majesty.
Men, we march.
No dobra.
Orders.
Tutaj to wzmocnimy również, ten garnizon.
March!
Who do I face?
I zacznijmy oblegać to.
We shall send them to hell or worse. March!
Now we have them. We lay siege.
Skoro
Give the order, and we shall finish them.
i tak zerwali się z nami ten. No niech będzie, dobra. Niech będzie wojna totalna, skoro tak bardzo chcą i tyle. To niech tak będzie.
Someone to see?
Is there something I can do for you?
Wy macie sojusz z tymi, dobra.
Goodbye.
No co, takie buty robimy, że zostawiamy tych i tych.
Approaching, my lord. My lord, should we spare any of them?
Atakujemy tych, tutaj rekrutujemy, idziemy na wojnę totalną, już taka prawda.
Command me.
Innego sensu już nie widzę.
Yes!
Who do I face?
Command me. Move out!
Musimy się okopać na Antwerpii, żeby było.
Combining forces, my lord.
Kolonii, szpieg katapulta. W Norymbergi też się umocnimy troszeczkę. Norymbergi, dobra, te dwie katapulty. No i Salzburg jest ok. Może bez was, bo wy się długo będziecie werbować. Wiedeń przede wszystkim te dwa oddziały kuszników sobie dowerbujmy. Dobra, Wenecja jest ok. Genuę jak na razie nie atakujemy.
Yes, my lord.
W tym momencie. Mamy tu szpiega, mamy asesina.
Who is to disappear today?
Dobra, tutaj sobie weźmiemy to, tutaj to i dobra. Tak, oblegamy Saragosę. To spowoduje, że ci będą musieli się wycofać. Tutaj tych troszeczkę już popchaliśmy. To tak, stąd
Your orders, noble one.
część oddziałów, czyli w tym tego generała
Yes! Your Majesty. Command me.
bym wziął tutaj do Leonu i tutaj bym zwerbował te cztery oddziały.
Command me.
Dobra. Możemy zakończyć turę. No, idziemy na wojnę totalną, to wygląda.
My lord, the enemy lays siege.
Genua nas atakuje, papiestwo nas atakuje, super, wszyscy nas atakują.
What shall we do? To the walls! We are besieged!
Ja atakują też nam na pletek.
This is not good, Lord. The enemy have laid siege upon us.
No dobrze. Chciałem, żeby Polacy nas zaatakowali pod tym Wilnem, bo oni to mają samą konnicę, my to odeprzemy. Taka jest prawda.
Okej, Anglicy atakują Londyn. Nie wiem, czy to jest opłacalne, skoro mam tutaj armię dodatkową.
My lord, the enemy lays siege. What shall we do?
Mają tutaj trzy pełne armie, okej, zaatakowali nas. Co wy tu macie? Wy macie trzy oddziały piechoty i katapultę. Okej. Pełno konnicy. Ja tutaj zapiszę. Niech będzie test pod tym pikiem. I dobra. Bijemy się.
God will help the faithful prevail! We attack!
Tyle no. Jak stracimy Wilno, nie będę płakać. Mówię, Wilno może zostać stracone. Dobra, oni nas stąd atakują i mają dużo tych, nie? Tylko że
Catapult!
prawda jest taka,
Advance!
że
Fire!
komputer nie myśli. Wszyscy wiemy.
Archers! Forward! Deploy stakes! Advance!
I nawet jeśli oni tutaj nam cokolwiek zdobędą,
Onward! Stakes!
to nie mają szans, by to utrzymać, nie? Taka jest niestety smutna prawda dla frakcji, że oni nie mają szans nic zdobyć. Dobra. Nasi łucznicy tutaj i wy. Gdzie tutaj? No i tych krzyżowców bym mógł poświęcić. To jest forteca, nie? Tak, mamy fortecę, więc
Orders completed, mon roi.
oni tu mają balistę i katapultę i to do nas idzie. Okej, dobra. To zaatakuj katapultę jeszcze, kolego.
Dobra, zaatakujcie tych Eastern Spearmenów. Popsujmy im zabawę. Tymi krzyżowcami. Oni są na stracenie, taka jest prawda. Dobra, tutaj. Stracili artylerię. I dobra. Nasza trójka Hopin. Przez jeden. Zaatakuj to, chłopie. Poświęć się. Dobra, poświęcił się. Dobra, nasi ci tu. To już zostało tylko ta Spear Milicja i kusznicy.
Saints, save us! The enemy are battering down the gates!
Oni tego nie zdobędą.
The enemy siege tower has reached our walls. Let courage and skill at arms lead our way.
Bo mają samą konnicę. No tutaj troszeczkę oberwaliśmy z tej katapult, nie? Dobra.
The battle is in our favor. If we remain true and wholehearted, victory will be ours.
No raczej tutaj ta Spear Milicja zbyt wiele nie zrobi.
To arms, General! The enemy's ram has breached the gates!
Okej, to już przebiło się.
The walls are no longer ours. The enemy have taken them.
Okej. Wygraliśmy.
All of Christendom will be all.
Straciliśmy 27. Oni jeszcze dodatkowe straty ponieśli przez to, że musieli to zaatakować. <laughs> Więc do widzenia, panowie.
A most honorable victory, my noble lord.
A że tych 13 krzyżowców, oni się poświęcili. Było specjalne poświęcenie tych 13. Po prostu ich zadanie wyeliminować balistę i katapultę. I to zrobili dobrze. Okej. Poświęcili się dla nas. Myśmy to wykorzystali. I tyle. Broniliśmy Wilno. Ale kurde, komputer nie pomyślał, nie? Zaatakował nas trzema oddziałami piechoty, tylko reszta to była sama kawaleria. Dobra. Nas tutaj atakują.
Możemy się wycofać.
There will be vengeance.
Okej, no to pasuje.
Regroup!
W sumie Pampeluna obronie. Myślę, że nawet pomiędzy odcinkami to zrobię po prostu.
Stopping for the night.
I tyle. Okej, mamy gościa fajnego, weźmy go. Niby stary jest najbogatsza frakcja Bizancjum. Potracimy tysięcy. Zostałeś ekskomunikowany, wiem, mam to w dupie. Wieści rodowe, raport budowy, wszyscy mi po prostu zaatakowani, no co ja mam powiedzieć? Dobra.
Yes, Lord.
Okej, no to co?
The problem.
Czy mogę spróbować zabić?
What is the name? Am I taking who is to disappear today?
Nie, ale czy mamy tutaj kogoś? Tu jest ich król.
Who or what am I to dispose of, Lord?
Dobra, spróbujmy zabić króla. Raport relacyjny, nikt nas nie lubi, wiadomo.
Do you want it to look like an accident, sire?
Musimy to tutaj obronić, ten Londyn i to.
Let me strike, my lord.
It will be an honor defeating you.
Dobra.
Who do I face?
Tutaj przybliżmy tylko. Jeden problem, teraz mamy właśnie pieniądze. Dobra, to naprawimy. Tyle. Tu mamy szpiega.
Where to, sire?
Idź tutaj na ziemię polskie. Pokazuj nam. Tu się dzieje, tu jest Gromisław jakiś.
I will see your head rest atop a pike, Outlander scum!
Co oni tu mają? Tu jest Gwardia Szwajcarska w sumie.
Talk is cheap. Come face me!
Tutaj jest troszeczkę mocniejsze.
Was that an attack?
Dobra. Zróbmy dalej jednak to, co mówiłem. I tak, zostawmy te oddziały.
Yes, my lord. This is where we shall meet the enemy.
I wy naprawdę musicie się bić. Głupi buntownicy.
The day is ours. The enemy are beaten. As you will, my lord.
I przez to nie mogę zaatakować.
We march to battle.
Super.
Your Majesty.
Your will.
Przez to tracę impet, by zaatakować tą osadę.
Sire.
Szpiegu, idź pod Genuę. To jest słabe.
Name the field of battle. We will meet. Who has displeased you?
I dobra.
Yes, discreetly. As my lord wills, we march to battle.
Dobra, clear victory, mamy Pizę zdobytą.
Besieging settlement, my lord. The day is ours, lord.
Trochę straty, ale dobra.
The enemy are beaten.
No, możemy to szybko przeszkolić, taka jest prawda.
The enemy has fallen. We are victorious.
I tak, ja tutaj zbierałem
Yes.
An honor to serve.
między odcinkami oddziały,
Orders. Yes.
Full sail.
których zadaniem w przyszłości
Your Majesty. Orders, my lord.
było po prostu popłynięcie tutaj na osadę. Dobra.
Yes, my lord.
Pokaż mi Melilę.
Traveling with God. Yes, lord.
Okej, dobra, stawiamy pobijane oddziały w postaci tych i tych. I już tutaj idziemy.
Yes, my lord. This is where we shall meet the enemy.
Bierzemy najemników. Super.
We continue tomorrow, my lord.
Jest fajnie.
Tutaj nic nie możemy doszkolić, ale okej. Stąd mogę zabrać kolejne oddziały na Portugalię.
Yes, we shall continue at first light.
Tutaj zwerbować kolejne oddziały. Dobra. Ja wam w tym miejscu podziękuję za uwagę. Jeśli film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, jakiś komentarz, też subika. No i widzimy się w następnym odcinku. Na razie.